Tego typu inicjatywy są bardzo cenne, ponieważ często tu dajemy możliwość podsumowania pewnych etapów, pochwalenia się nowymi innowacjami. Mają charakter niewątpliwie inspirujący i dostarczają rozwiązań. Więc tego typu dyskusje w cyklicznym pewnych okresach są bardzo potrzebne. Też spotkania środowiska, które na różnych odcinkach odpowiada bądź chce odpowiadać, włączając się do tej transformacji oddolnie. Rola ministerstwa w tym wszystkim jest tworzenie systemu, dokumentów strategicznych, rozwiązań legislacyjnych, zabezpieczania też wsparcia w tych momentach, w których zwłaszcza musimy przyspieszać, aby wspierać kapitałowo również przy użyciu na przykład środków europejskich. Mamy bardzo duże zasoby na transformację energetyczną z Krajowego Planu Odbudowy, z wpływów ze sprzedaży emisji certyfikatów pozwalających na emisję C O dwa. To wszystko jest do zagospodarowania, ale musimy to robić w mądry sposób, rozwiązując problemy od samej góry. Czyli jeżeli dzisiaj mamy problem z bilansowaniem energii w sieci, musimy pomyśleć, jak zwiększyć jej elastyczność, bo co z tego, że producenci postawią nowe moce energii, jak w systemie nie będzie się ona bilansować i trzeba będzie doprowadzać do wyłączeń. Więc to wszystko musi pracować w pewnym systemie, za którego stworzenie odpowiada rząd na różnych odcinkach poszczególnych ministerstw.